I otrzymam ze strony Vampiro, nagram na odcinek bardzo na moim kanale i co, na sam początek chciałem powiedzieć, dzisiaj 15 łapek i kolejny odcinek i dzisiaj nagrałem sobie challenge, że nie możemy wcale używać złota, tylko same żelazo, tak więc no, jak chcecie kolejny odcinek, 15 łapek i od razu na początek chciałem was zaprosić na mój serwer i na mojego Discorda serwera, bo mam serwer na Minecraft Bedwars, na razie tylko Minecraft Bedwars, ale w przyszłości więcej minigierek, tak więc zapraszam, zapraszam. Jak to ten odcinek prawdopodobnie oglądacie w piątek, tak a beta testy są w sobotę, tak więc zapraszam was bardzo na beta testy i co? Przechodzimy do odcinka UB. Dobrze widzę, tak więc jesteśmy już na areneczce i co taka, no git mapka, nie powiem, ja na swoim serwerze mam autorskie, jakbyście się pytali też, tak więc kozacko. W ogóle tutaj ktoś ma level 96, tak więc o, 53, więc spoko, gierka się zaczyna od 20, tak więc za dobry nie jestem. Przepraszam też za mój głos, ale jestem troszkę chory. Mi z głowy nic nie spadło, tak więc git. Tak więc nie powiem tego słowa, bo mi YouTube zajmie film, ale no każdy jak będzie chciał, to się domyśli, nie? No i mi się wydaje, żebyśmy już poszli na białego na luzie. Tylko nie wiem, mi bloków i tak nie starczy, tak więc będzie trzeba iść bloki kupić. I w ogóle przepraszam za w tle, jak coś słyszycie, ale mam remont, więc no. Tutaj mam 48 bloczków, mi się wydaje, że to wystarczyło. Tutaj nie wiem, co biały robi za bardzo. Nie wiem, czy ogarnia, czy nie, zaraz się okaże. Przepraszam za mojego butterfly'a, bo i tak nie umiem, wiem o tym. Pójdziemy szybkim speed bridge'em do białego. Wow, God Bridge'a robi. Pa, God Bridge'a. Patrzcie, z laga ma. Nie ma go tam, nie? Dobra, nie ma go. On ma też po bedzie, tak więc kozacko. Ma po bedzie i gap-gapka w ogóle też nie możemy kupować, tak więc bardzo słabiutko, bo gap-gapek zawsze na propsie. Możemy go iść sklepać. O mi God Bridge, ale który on jest level 19, mniejszy ode mnie. Pyk, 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 spróbuję go sklepać i co? Sklepaliśmy go na szczęście, tak więc no zbrojkę tylko za 40 złota. Tutaj w ogóle nie wiem, nic nie ma, ja tu odkładam, żeby teraz nie było. I bym poszedł tutaj od niego w sumie na diamenciki, no bo po prostu enchanty, jakiś generator by się przydał, żelaza czy coś, bo mamy w ogóle ze złotem nic nie możemy robić, tak więc słabiutko, ale co jak chcecie, jak mówiłem, kolejne odcinki 15 łapek. W ogóle ostatnio mi strasznie jak to mi spadło, bo dawno, bo za późno wrzuciłem film i coś tam się, chyba mi spadła aktywność, ale to nic, nagrywamy sobie dalej. Tutaj sobie weźmiemy 4 diamenciki, to jest kozacko, bo są 4. Tutaj zaraz sobie pójdziemy sharpnessika kupić. Może w końcu wygram na pierwszym challenge'u. <laughs> Nie wiadomo, nie wiadomo, widzowie. Tutaj sobie kupujemy ten. W ogóle trudno to jest nagrać, bo na Hypixel, bo tutaj wiadomo jacy ludzie <laughs> robią, jacy tryhardzi. Ale co? Takie życie, nie? I co? I teraz pójdziemy do naszej bazy.
Żeby kupić kill off. Przepraszam, jak jest za głośna moja myszka, ale jak będę montował, będę widział, to już postaram się nie robić butterfly'a. Mamy tutaj 40 akurat nam na zbrojkę starczy. Złoto wyrzucamy, żeby nikt przypadkiem też nie wziął. Mamy tutaj 3 żelaza. Mi się wydaje, żebyśmy mogli pozbierać w sumie sobie na kilofik jakiś. To w sumie weźmiemy tak, o, sobie weźmiemy tak o i pójdziemy w sumie sobie na diamenciki i sobie kupimy jakąś zbrojeczkę chyba. I potem ze zbrojeczki sobie kupił, no można kupić generatory w sumie. Jakieś prota może 4, co o tym myślicie, widzowie? Napisać w komentarzu. Napiszcie w komentarzu, nie wiem, jak napisać w komentarzu hashtag diament, o, to przypnę ci serduszko, nie, fioletowy do mnie idzie, najgorzej. O, po łóżku, mam po łóżku, mam po łóżku. Dobra, ale sklepaliśmy na szczęście go, sklepaliśmy go na szczęście i teraz co? Nic tam nie pozostało, bo to kupić i to, i kupiłem, dobra. Nic tam nie pozostało, bo gabgabka nie kupię. Chyba że mi wybaczy się, nie no, nie będę oszukiwał challenge'u. Gabgabka nie kupię, tak zostało mi tylko regenerację kupić, widzowie. Regeneracja kosztuje 1, tak? Tak, 1 kosztuje, tak więc ja szybko lecę na diamenciki i regeneracja jest kupywana. I będziemy w bazie się bardziej trzymali, nie? Bo nie chcę ryzykować też, żebyśmy na jakieś ginięcie. Jakbyśmy to wygrali bez łóżka, to już w ogóle by było kozak, widzowie. Oj, to miałem kupić, dobra, pięknie. To już niech nam się robi. Chyba do nas nikt nie idzie. Ja bym sobie na pewno kupił mieczyk i to. Dobrze. I sobie wtedy to i to kupił. Nie idzie do nas, na szczęście nie. I co? I bloczki i za bazę lecimy, nie? Bo nie chcę się teraz za bardzo narażać. Nie, wiem, że trochę bawię się w Wojana, ale nie chcę się jakby narażać, widzowie, tylko po prostu chcę to raz wygrać, jakiś challenge. Ale może pójdziemy w sumie, może pójdziemy, raz się żyje, jak to mówią, tylko bloczki sobie dokupię. No i co, możemy w sumie iść? Zbrojkę by trzeba było jeszcze jedną lepszą. Byśmy mogli w sumie iść na tego ziomka, tylko bym musiał se iść po żelazo i inne rzeczy do tego, do różowego. Nie, to jest biały. Różowy był tutaj po prostu, dobra. Se mi się wydaje, żebym se teraz kupił jakieś nożyce, bym se dokupił jakieś bloczki i oczywiście żelazo zostawiamy, złoto wyrzucamy. Tam jest różowy, tak blisko. Zaraz zobaczymy, widzowie. Zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy. Za bardzo też nie mogę HP tracić. Jakby to były 4 diamenty, było kozacko. A różowy nie żyje, widzowie, to git. Zielony i czerwony tylko, więc kozacko. Ja idę sobie kupić zbrojkę. Myślę, że tak no, do prota trójki byśmy poczekali i dopiero wtedy byśmy coś zaczęli działać. Ósemeczka, czyli 6, 7 diamenciki. Jeszcze 7 diamencików, widzowie, jest tutaj.
Mi się wydaje, że damy sobie tu. O, zielony nie ma łóżka, tak więc kozacko, widzowie, kozacko. Ja myślę, że to jakiś fireballek by wleciał i by było gites majonez, nie? Gites maj. I kto mi został tylko? Zielony z łóżkiem i czerwony z łóżkiem. Tak więc słabiutko, jakby zielony zniszczył tylko czerwonemu łóżko, bym był normalnie w raju, bym był w raju, nie widzowie? Ja myślę, że tutaj jest jakiegoś fireballka będzie, jakiś fireballek będzie oczywiście na dobrej sprawie. Te oczywiście bloczki kupimy, co odłożymy to, to se tu damy, to, to, to tu. Tutaj pójdziemy sobie, mi się wydaje, na czerwonego, jak zielony na niego nie idzie, bo w sumie z emeraldy muszę... Dobra, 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 dobra. Mi się wydaje, żebyśmy mogli go w sumie zrzucić. Dobra, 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 ale było dobrze. O, dobra, sklepaliśmy go, widzowie, sklepaliśmy, tak więc kozacko, sklepaliśmy go. Kozacko, widzowie, kozacko, kozaczek totalny, tylko czerwony mi został. A my nie mamy gap-gapka nic, widzowie, nie mamy gap-gapka nic, tak więc bardzo słabiutko. Nie wiem, co mi pozostało, no zbrojkę lepszą po prostu kupić, tylko mi to pozostało i się po prostu chować, nie? I się chować, bo nic innego mi nie pozostało. 3 muszę mieć, 1, 2 mam. Jeszcze na jednego spoczekamy tutaj, gdzieś się schowam, mi się wydaje, bo nie ma sensu dalej gdzieś iść. Tutaj się gdzieś schowam, mi się wydaje, bo sensu nie ma dalej nigdzie iść. No i poczekam na diamencika. Wiem, że trochę jestem taki jakby, troszkę taki nubek. No i nie wiem, na pewno teraz słyszycie w tle coś. Nie wiem ile to znaczy, 8 minut, niby pokazuje na OBS, jakoś go wytnę na pewno fajnie. Co, mam prota trójeczkę, tak więc kozacko widzowie, mam prota trójeczkę. Ktoś tu był, ja już jak widzę. Dobra, ja nie chcę ryzykować. Albo do autodestrukcji poczekamy, albo nie wiem w sumie. Bym zrobił tak o. No i sobie poczekał po prostu na jeszcze, na żelazo, na fireballka. Możemy tego w sumie nie wygrać, bo chłop ma cały środek do siebie. My też w sumie możemy iść zaraz na środek. Bo że złota nie możemy, ale tego możemy. No jak to się nazywa, emeraldziki, nie? Więc jakieś O, patrzcie, tam w ogóle czerwonego baza jest. To byśmy może poszli do czerwonego. Jest jeszcze szansa, żeby to wygrać. Nie chcecie wiedzieć, ile widzowie już to próbuję nagrać, no bo jak mówiłem, albo jakiś tryhard się trafia, co robi jakiegoś godbridge'a, albo nie wiem, no różnie, nie? A tu ktoś dopiero był, widzowie. To wygląda przynajmniej. Dobra, pójdziemy sobie do czerwonego. Mam nadzieję, że on obi nie ma, bo jak on ma obsydian, to jesteśmy bardzo głęboko gdzieś. Dobrze, bo my kilofu diamentowego na pewno nie możemy kupić. Jeszcze przekopanie bym mógł jeszcze kupić, widzowie. Dobra, jeszcze przekopanie, widzowie, kupię. Jeszcze przekopanie i nie wiem, czy coś jeszcze... Nie, nic nie mogę kupić, tak więc sobie robimy tak o, robimy sobie tak o i robimy sobie tak o i robimy sobie tak o, robimy sobie tak o. Dobra. Jakieś lagi mam, nie wiem czemu, widzowie. Więc teraz musiał wiedzieć, gdzie on jest tylko. <gasps> On jest tutaj. Idzie do mnie, idzie do mnie, idzie do mnie, idzie do mnie. Dobra, spróbuję na shifcie. Dobra, dobra, dobra. Dobra, widzowie, ajajaj, GG. Dobrze, widzowie, to by było na tyle. Niestety przegraliśmy arenkę, tak jak w sumie zawsze.
Ale co, jak chcecie więcej w ogóle filmów, 15 łapek i robimy kolejny filmik. Wbijajcie, jeszcze raz mówię, na Discorda, na mój serwer. To za niedługo mam beta testy, tak więc info macie nie na moim serwerze, tylko na moim serwerze właśnie w Minecrafcie. Co, może jakieś nam się uda wygrać, możecie, nie wiem, co napisać. I co, to by było w ogóle, widzowie, na tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i na razie, yo, Benz.